Deweloperzy właśnie wypuścili zwiastun sezonu trzeciego, a ja pokrótce przedstawię wam, czego możemy się spodziewać. Po pierwsze, nowa mapa, czyli Klyntar Celestial Husk. Będzie to mapa typu dominacja i niedługo dowiemy się o większej ilości szczegółów. Następnie pierwszym bohaterem, a raczej bohaterką, będzie Jean Grey, czyli Phoenix. Na początku sezonu wejdzie właśnie ona, a potem w trzy kropka pięć pojawi się Blade. Następnie będziemy mieć sporo zmian w team-upach. Pojawią się między innymi Primal Flame, czyli Phoenix i Wolverine dostaną team-up, w którym Wolverine będzie miał nowego skilla, który sprawia, że po użyciu shifta podpali się, zadając obszar obrażenia oraz dostanie kradzież życia do swoich wszystkich ataków. Kolejnym team-upem będzie Ever Burning Bond, czyli team-up, który dostanie Human Torch i Spider-Man, gdzie Spider-Man dostaje nowego skilla, który pozwoli mu wystrzelić podpaloną sieć. Jestem ciekawy, jak to dokładnie będzie działało, bo twórcy mówią, że podpalone sieci będą mogły być aktywne wraz ze zwykłymi, co daje nam mnóstwo możliwości na ciekawe kombosy. Następnie zmiana istniejących team-upów. Team-up Storm i Human Torcha wypada, podobnie jak team-up Spider-Mana i Squirrel Girl. Natomiast ze zmian Hela dołączy do team-upu Jeffa i Venoma i jej E teraz będzie przylepiało dodatkowo te linki, które Venom przylepia do przeciwników pod swoim prawym i będą one spowalniały trafionych wrogów. Squirrel Girl dołączy do Ultrona i Ironmana i dostanie skilla, który jest samonaprowadzającą bombą albo szyszką. Następnie twórcy mówią o nowym trybie rankingowym w drugiej połowie sezonu trzy kropka pięć, o którym nie podają żadnych konkretnych informacji i mówią, żeby jeszcze poczekać. Kolejną informacją są zmiany Battle Passa. Spokojnie, koszt zostaje ten sam i ilość skinów też, ale będziemy dostawać więcej punktów, żeby łatwiej było zdobyć wszystkie nagrody, bo sezon będzie trwał sześćdziesiąt dni zamiast dziewięćdziesięciu. Dodatkowo będziemy mieć zmiany systemu misji. Usuwają daily misje i przenoszą nagrody w inne miejsce. Dodatkowo weekly misje będą zostawały do końca sezonu, więc jeżeli zalogujesz się w danym tygodniu, ale nie zdążysz ich zrobić, to nie musisz się o nie martwić. Zostaną dodane też nowe sezonowe misje, czyli wyzwania, które trwają cały sezon i dają dużo chronotokenów. Wprowadzone też zostaną akcesoria, czyli przywieszki, które będzie można przyczepić do postaci na przykład Psylocke czy Jeffa. Akcesoria na początku dostaną Psylocke, Groot, Rocket, Jeff, Inviska, Emma i Spider-Man, a punkty do ich odblokowania można będzie dostać za granie quick matchów oraz rankedów. Kolejną bardzo fajną wiadomością jest to, że tak jak twórcy obiecali, więcej postaci dostanie teraz różne warianty kolorów, czyli tak zwane chromy, a ich ocenę pozostawiam wam. Z nowości a propos skinów, niektóre będą zmieniały wygląd ultów, ale tylko dla nas, żeby zachować przejrzystość na polu walki. Aby je odblokować, będziemy musieli użyć waluty, którą można dostać z Battle Passa i różnych wydarzeń. M V P już nie będą przypisane do danego skina i będzie można je też stosować z innymi. Fajna zmiana, no bo kupiliście skina, ale chcieliście grać czymś innym, a tam jest fajny M V P, a ten skin fajnie wygląda, teraz będziecie mogli to połączyć. Kolejnym udogodnieniem będzie menu wydarzeń, czyli dostaniemy nowe menu, które ma mieć w sobie wszystkie aktualne wydarzenia, tak aby było przejrzyściej i pod ręką bez szukania w różnych miejscach. I a propos przejrzystości, to po grze będziemy widzieć progres w Battle Passie i questach. Kolejną informacją jest pierwszy międzynarodowy turniej offline, który odbędzie się w sierpniu, o którym dowiemy się więcej niedługo, ale który pewnie będziemy komentować na streamie. Balans w sezonie trzecim. Emma dostanie nerfa, The Thing i Venom dostają buffa, The Thing będzie miał nowego skilla, który pozwoli mu doskoczyć do wybranego przeciwnika i użyć swojego Stone Haymakera, czyli prawego, będąc w powietrzu, co będzie miało szansę strącić latającego bohatera z powietrza. Dodatkowo twórcy dodają, że będą chcieli wyposażyć Vanguardów w takie dodatki przeciwko latającym postaciom, ale że to wymaga testów, no to będą to powoli wprowadzać. Następnie Iron Man dostaje nerfa, Punisher dostaje nerfa na ładowanie swojego ulta, mister Fantastic dostaje nerfa na przeżywalność, a Namor dostaje buffa na swój podstawowy atak i coś, co mnie najbardziej ciekawi, to Scarlet dostanie buffa na swojego ulta. Nerfa dostanie też team up Adama, Star-Lorda i Mantis, ale sama Mantis dostanie buffa na leczenie i swojego ulta, żeby była bardziej dostępna dla większości graczy, a nie tylko w kompozycjach na trzech healerów. Z buffów też Inviska dostanie więcej healingu, ale na przykład Loki będzie ładował swojego ulta o wiele wolniej, a Ultron dostanie lekkiego nerfa, ale jeszcze nie mówią, co to będzie. Musimy poczekać na pełny post z balansem oraz na dostęp do serwera testowego, żebym mógł pokazać wam wszystkie zmiany. To wszystko w tym materiale, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale lub też na streamie. Aktualnie do końca lipca trwa challenge, w którym muszę spełnić trzy wymagania, albo będę streamował jako VTuber przez miesiąc. Także zapraszam do kibicowania i do zobaczenia. Cześć!